Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym vlogu, w którym chciałbym się z Wami podzielić moim doświadczeniem i refleksją z ostatnich rekolekcji, na których byłem tydzień temu w Londynie. Dlatego zapraszam na vloga od Pana Boga. A dlaczego od Pana Boga? Bo wierzę, że przez to, kiedy mówię do Was o doświadczeniu Pana Boga, o tym, co Pan Bóg czyni w moim życiu, kiedy przychodzi z mocą i naprawdę działa, to poprzez to Pan Bóg też działa w waszych sercach, mówi też do waszych serc i przychodzi z mocą do waszego życia. Mam taką wielką nadzieję, że tak jest. Teraz będzie króciutka czołóweczka, w której możecie zobaczyć sobie takie urywki, klatki właśnie z tych rekolekcji, a potem gadanko, lecimy.
Tato, moje serce się nie pyszni, oczy moje nie chcą patrzeć z góry. Za tym, co jest wielkie, nie chcę gonić, albo co przerasta moje siły.
Witam Was, kochani, serdecznie jeszcze raz. Bardzo się cieszę, że mogę się z Wami spotkać. Tak jak mówiłem, chcę dzisiaj troszeczkę opowiedzieć o tych rekolekcjach ostatnich, na których byłem. Poleciałem razem z moją żoną i z moim najmłodszym synem do Anglii, z Natanaelem. I tam dokładnie tydzień temu w sobotę spędziliśmy cały dzień na rekolekcjach, które prowadziła wspólnota Cor et Lumen Christi. Często gdzieś tam wspominam o tej wspólnocie i dzisiaj również chcę wspomnieć, ponieważ korzystając z tej okazji, że, że właśnie brałem udział w rekolekcjach, których, które oni prowadzili, to zachęcam wszystkich, którzy mają taką możliwość, aby wzięli udział właśnie w jakichś rekolekcjach czy jakichś eventach, które oni prowadzą. Wpisując sobie w Google można znaleźć ich stronkę Cor et Lumen Christi. Mówiłem zresztą o tym chyba w ostatnim vlogu. Tam jest też na tej stronce, to jest stronka po angielsku, jest odnośnik do polskiej strony, więc zachęcam i polecam. A dlaczego, kochani, to się zaraz przekonacie, bo właśnie chcę troszeczkę opowiedzieć, co się wydarzyło. Yy, oni przed rekolekcjami, kilka dni wcześniej, modlą się zawsze o uczestników tej, tych rekolekcji, które będą prowadzić, yy, tak ogólnie, ale też modlą się o to, aby Pan Bóg pokazał im konkretne osoby, do których chce powiedzieć jakieś konkretne słowo. Są tam osoby w tej wspólnocie, które mają taki dar prorokowania, dar proroctwa, którym posługują. No i modlili się właśnie kilka dni wcześniej przed tymi rekolekcjami i dostali takie dwie osoby, które mają taki dar, dostały właśnie takie słowo poznania, takie proroctwo na temat trzech uczestników tych rekolekcji. No i gdy byliśmy na tych rekolekcjach, na samym początku prowadzący właśnie w ten sposób zaczął też tę rekolekcję, że yy, chciał właśnie przekazać to, co Pan Bóg mu pokazał na temat konkretnej osoby. Yy, oni, gdy się modlili, to te wszystkie rzeczy, które Pan Bóg mówił, do nich zapisywali sobie yy, i też wysłali do siebie, do siebie maile, żeby jakby potwierdzić, bo na tym mailu jest zawsze data, godzina, kiedy to zostało wysłane, że było to jako potwierdzenie wszystko zapisane wcześniej, nie? No i na początku rekolekcji w takiej auli, która była podzielona na takie dwa sektory, dwie części, w której było około pięciuset osób, właśnie ten prowadzący wyciągnął telefon i czytał z telefonu te wszystkie informacje, czyli wskazał konkretne miejsce, które Pan Bóg mu powiedział, w którym będzie siedzieć osoba. Czyli powiedział, że po lewej stronie, po lewej stronie tej auli, w konkretnym rzędzie, na konkretnym miejscu, miejscu o numerze konkretnym właśnie siedzi dana osoba. Poprosił, aby ta osoba wstała. No i miał tutaj też napisany konkretny opis, jak ta osoba wygląda, takie szczegóły, informacje o tej osobie. Jaki ma kolor spodni, jaki ma kolor, jaki ma kolor butów, no, że jest łysiejący w okularach i rzeczywiście był to mężczyzna, który właśnie ten opis zgadzał się idealnie do niego, pasował do niego. Więc to już na samym początku było takie bardzo poruszające. No i później zaczął opowiadać właśnie to wszystko, co Pan Bóg mu na temat tej osoby powiedział. Czym się zajmuje, to się też zgadzało, że osoba zajmuje się budowlanką, że ma dwóch synów, dwójkę dzieci, synów, to też się potwierdziło. No i zaczął właśnie mówić mu o, o poszczególnych rzeczywistościach w jego życiu, czyli na temat pracy, to co Pan Bóg chciał przekazać na temat jego pracy, na temat jego rodziny, na temat wiary. A tą osobą był kuzyn mojej żony, który z nami tam poleciał. Wiecie, to było bardzo Wzruszające, takie mi się aż łzy polały, bo jest to osoba, która poszukuje Pana Boga. Jest to osoba, która no, włożyła duży wysiłek, żeby tam być po prostu. Nie jest to osoba, która jest blisko z Bogiem gdzieś tam od lat, chodzi regularnie do kościoła i jeździ po takich rekolekcjach. Jest to osoba, która właśnie poświęciła swoje pieniądze, swój czas, musiała zostawić swoją rodzinę w Polsce i po to, aby polecieć na rekolekcję, aby poszukać Pana Boga, aby zrobić ten kolejny krok ku Bogu. I Pan Bóg odpowiedział w ten sposób. To było niesamowite, wiecie, on się tego nie spodziewał. Ja rozmawiałem z nim później właśnie po tym wszystkim, też dzisiaj nawet dzwoniłem do niego, no też aby zapytać, czy, czy mogę właśnie podzielić się troszeczkę też tym, co się wydarzyło. I oczywiście nie ma z tym problemu, jak najbardziej się zgodził. No i bardzo mocno to wszystko mm, odcisnęło się w jego sercu, bardzo mocno to przeżył. Podczas tego prorokowania no widać było, jak cisną mu się łzy, jak powstrzymywał to całe wzruszenie, no bo rzeczywiście no, to wszystko się zgadzało, co na temat jego życia. I no, też pierwszy raz brał udział w takim wydarzeniu, przyjechał, tyle ludzi gdzieś tam na samym początku rekolekcji zostanie podniesione, zostaje podniesione do góry i ktoś mówi na tak osobiste rzeczy na temat jego życia, które rzeczywiście no, są prawdą. Ale dobra, lećmy dalej, bo to jeszcze nie koniec. Rekolekcje trwały dalej. Gdzieś tam w połowie tych rekolekcji druga osoba, która ma też taki dar prorokowania właśnie z tej wspólnoty, wyszła i, i chciała jeszcze przekazać te swoje proroctwo, nie? Które dostała na temat konkretnych jeszcze dwóch osób. Więc znowu ta sama procedura. Mówi, że po lewej części tej auli, w tam rzędzie o numerze tym, na miejscu o numerze tym, no siedzi konkretna osoba, poprosiłem o wstanie, no i ku mojemu zaskoczeniu była to moja żona. I też opis jej wyglądu, też się wszystko zgadzało. Kolor bluz, kolor bluzki, yy, włosy blond, rozpuszczone z takimi pasemkami, bransoletka na, na dłoni. I co było takie mocne też, zapytał się o jej imię. A powiedziała, że Dorota. I sam był bardzo poruszony tym, bo po prostu miał w telefonie, podszedł do nas i pokazał napisane Dorota. Więc Pan Bóg po imieniu do mojej żony przemówił na tych rekolekcjach. Też tutaj było całe to prorokowanie na jej temat. I co było ciekawe, też mówił, że pierwszy raz zdarzyło mu się takie coś, że gdy zobaczył jakąś osobę, też Pan Bóg jakby Ta osoba była powiązana z kimś, kto też jest na tej sali i właśnie mówi, że yy, zobaczył coś takiego, że koło ciebie siedzi twój mąż. Czy to jest prawda, nie? No ja tak spojrzałem na moją żonę, ponieważ siedziałem koło niej. No i, i rzeczywiście tak było, to się potwierdziło. Wstałem i zaczął też prorokować na temat naszego małżeństwa. Oczywiście wszystko się potwierdziło. To, że zmieniliśmy miejsce zamieszkania, też, że przenieśliśmy się właśnie do Polski, to było prawdą. To, że właśnie, nie wiem, kupiliśmy czy zbudowaliśmy mieszkanie lub dom, też prawda, żeśmy zamieszkali właśnie w nowym domu. No i tutaj całe proroctwo, bardzo poruszające. Jakby nie będę wchodził w szczegóły, poczekamy, czy się sprawdzi. Wierzę, że, że tak. Yy, więc będzie kolejna okazja ku temu, aby dać jakieś świadectwo, ale to poczekamy jeszcze. Yy, dlatego właśnie, kochani, się z wami tym dzielę, żeby pokazać wam, yy, jak Pan Bóg potrafi działać, gdy Go poszukujemy, gdy jesteśmy głodni poznawania Go. Ja o tym też mówiłem w ostatnim vlogu. I Pan Bóg chce przyjść do każdego z nas, kto Go poszukuje, kto za Nim idzie i niekoniecznie w tak spektakularny sposób, jak to się stało właśnie względem nas. Zobaczcie, tam było prawie pięćset osób. Tam przyjechali ludzie z różnych części Anglii, z, z Polski było bardzo mało osób, kilka tylko osób, w tym nasza trójka i Pan Bóg do nas trzech przemówił, konkretnie po imieniu. Dał nam słowo. To było niesamowite. Ale Pan Bóg też wierzę bardzo mocno, że Pan Bóg przemówił do każdego, kto tam był, kto miał otwarte serce, kto przyjechał tam właśnie usłyszeć Pana Boga. Ja też może podzielę się z wami tym, chociaż nie planowałem tego też mówić, ale takie krótkie jeszcze doświadczenie. Właśnie mam taki okres, że potrzebuję rekolekcji, więc pojechałem na jedne, jak pamiętacie, właśnie do Krakowa i teraz do Londynu. I już i tam, i teraz Pan Bóg jakby potwierdził, Pan Bóg to, że wiecie, ja bardzo mocno zacząłem działać, a Pan Bóg mnie powołał do życia, dał mi nowe życie, kiedy się na nowo narodziłem, to było już ponad sześć lat temu. Bardzo szybko, bo aż po, tylko, nie aż, ale tylko po roku czasu bycia z Bogiem, poznawania Go, już założyliśmy wspólnotę, byłem liderem tej wspólnoty. Zresztą tą historię pewnie znacie. Bardzo dużo działałem, teraz w Polsce też mamy tutaj już małą grupę, którą zaczynamy tworzyć. Też dużo staramy się działać dla Pana Boga, ewangelizować. Gdzieś tam nagrywam te filmiki, w tym też się jakoś bardzo mocno spełniam, widzę tego owoce. I taka refleksja, że gdzieś Widzę, że w tym bardzo mocno ja, bardzo mocno ja jestem widoczny. I jakby troszeczkę zgubiłem tą relację, taką głęboką relację z Panem Bogiem. W sensie mam tą relację, ale Pan Bóg mi pokazuje, abym się trochę zatrzymał, że to wszystko jest dobre, co robię. Działam dla Pana Boga, dzielę się tym, co On robi w moim życiu. Ale jakby ważniejsze w tym wszystkim jest to, abym zgłębiał tą moją, zgłębiał tą moją jedyną, niepowtarzalną, osobistą, głęboką relację z Panem Bogiem. Dlatego też mam taki okres, że właśnie staram się trwać w ciszy, słuchać Pana Boga, być z Nim po prostu. I nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale to jest takie głębokie i osobiste, ale widzę, że w tym wszystkim właśnie, może ktoś z Was też się gdzieś w tym odnajdzie, że gdzieś tam działa dla Pana Boga. Ale możemy się właśnie trochę pogubić i, i gdzieniegdzie tego Pana Boga gubić w tym wszystkim, bo działamy dla Niego, a jakby nie pogłębiamy tej naszej relacji, to co jest tak naprawdę sednem naszej tej żywej wiary. Więc tak to do mnie Pan Bóg przemówił też właśnie, oprócz tego proroctwa, poprzez te rekolekcje. Więc reasumując, mam nadzieję, że coś z tego do Was dotrze. Po co te dwa vlogi? No uważam, że każdy, kto chce odnaleźć Pana Boga, to jednym z takich konkretnych kroków do tego są rekolekcje. Może ktoś z Was nie był na tych rekolekcjach, to zachęcam, aby poszukać takich rekolekcji i wziąć w nich udział. A jeżeli ktoś jest z Panem Bogiem i gdzieś tam działa dla Niego, odkrywa Go, to też, aby nie zapominać, aby znaleźć w ciągu całego roku, przynajmniej ten raz w roku, nawet dwa razy w roku, aby znaleźć taki czas, żeby pojechać właśnie na takie lekcje, rekolekcje, wziąć udział w rekolekcjach, bo to jest taki szczególny czas, gdzie Pan Bóg rzeczywiście nas wycisza i, i, i daje nam jakieś konkretne słowo, konkretny znak, czy jesteśmy w dobrym miejscu, czy to, co robimy, jest dobre, czy idziemy w dobrą stronę. Więc to takie główne przesłanie ode mnie dla Was tego doświadczenia tych rekolekcji. Kolejny vlog już myślę, że będzie o czymś innym, bo no nie miałem możliwości właśnie wziąć udziału w rekolekcjach. Minął rok, jak jesteśmy w Polsce, więc potrzebowaliśmy trochę czasu, aby się tutaj zaklimatyzować, aby to wszystko poukładać i, i bardzo mocno mi właśnie tego potrzeba, potrzeb, było potrzeba, takiego czasu rekolekcji, więc to już za mną, teraz mam nadzieję skupić się na tym, co Pan Bóg mi właśnie pokazał. Nie? Więc tyle, kochani, na dzisiaj. Mam nadzieję, że coś z tego do Was trafia, że coś Pan Bóg przez te moje gadanie wlewa do Waszego serca.
Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Mam nadzieję, że teraz już o czymś innym, jakimś nowym doświadczeniu Pana Boga będę mógł się z Wami tym podzielić. Życzę błogosławionego dnia i dobrego czasu z Panem Bogiem. Aby ten Pan Bóg był obecny w Waszym życiu, tego Wam życzę z całego serca, aby działał, aby dał się odkrywać, abyśmy mieli też tą w sercu pragnienie poznawania Go. To jest niesamowita droga, niesamowity czas. No i właśnie jednym z takich kroków są rekolekcje, do czego Was zachęcam. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Bóg z Wami. Pa!